Chciałem być na mecie, jest taki nasz cel. No zobaczymy.
Go flat right, fifty. In flat right, forty. Long crest flat right, sixty.
Jest dobra wal- walka na, na naszej klasie, w klasyfikacji general, na, na generalnej też. After hard braking, I switched the wrong gear and uh, we broke the front diff of the car. And afterwards, it was not possible to, to finish. Now the team is uh, preparing a new gearbox and guys did very good job, and I hope everything works tomorrow and we can go at the same or better speed than today.
Ja nie spodziewałem się, że aż tak będzie ten samochód latał w powietrzu, ale po rajdzie Barum jakby troszkę opanowaliśmy te loty i, i wiemy, co, co się może wydarzyć, przewidujemy niektóre rzeczy. Awaria elektryczna, że silnik przerywał, już teraz nie chce w ogóle zapalić, także szkoda, ale takie są rajdy.